Dzień dobry. Znajdujemy się na Przymorzu przy ulicy Lęborskiej, w budynku z połowy lat 70. Jest to 18-piętrowy budynek szwedzkiej technologii. To jest największy z pokoi. Opłaty oscylują w okolicach 700 zł. Mieszkanie jest czteropokojowe. Duży balkon. Jest otwarta kuchnia. Powiedzmy, że to jest ta część dzienna, bo tu jest fajnie oddzielona ta część dzienna od strefy nocnej. To jest kuchnia. Przechodzimy do tej strefy. Jest toaleta. I przechodzimy do strefy nocnej. W przedpokoju stoi szafa duża i są trzy pokoiki oraz łazienka. To jest jeden pokoik. Mieszkanie ma 69 metrów. Nie wiem, czy wcześniej nie mówiłam. Jest czteropokojowe. Znajduje się na Lęborskiej na Przymorzu. Trzeci pokoik. Wygląda w ten sposób. Wystawa okien jest południowo-wschodnia. No i to jest łazieneczka. To jest właśnie ta strefa nocna. Te trzy pokoiki, łazienka. Po tej drugiej stronie jest ta kuchnia, salon i toaleta. Zachęcam do zapoznania się z ofertą i zapraszam na prezentację.